Dobry wieczór wieczorową porą. Łapię Was znienacka i zapraszam na krótką gawędę dotyczącą tego, co i jak czytać dzieciom. Mamy teraz taką sytuację na rynku wydawniczym, że książek jest bardzo wiele, niektóre są bardzo kolorowe, inne są z wieloma obrazami, inne są do czytania z pięknymi tekstami, niektóre są przetłumaczone, niektóre są mniejsze, inne większe, niektóre są wznowieniami, niektóre nowościami. Zanim przystąpimy do czytania dzieciom, warto porozmyślać o sobie. O sobie jako osobie dorosłej, jako osobie, która będzie takim przewodnikiem dla dziecka po świecie literatury, po świecie książki i pomyśleć sobie, jak na mnie, na osobie na osobę dorosłą działają książki. Czy one mnie zachwycają, czy ja się nimi cieszę, czy one mnie wprawiają w zakłopotanie, bo ta tematyka taka dziwna, bo te ilustracje takie jakieś mm, wymyślne. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że gdy czytamy dzieciom książki, to przecież nie tylko czytamy tekst, również oglądamy ilustracje. A dziecko, gdy spotyka się z nami na takiej sesji czytania, obojętnie czy jesteśmy rodzicem, czy nauczycielem, to przecież nie odczytuje tylko tego, co w książce, ale przede wszystkim odczytuje to, co wysyła twoje ciało, twoja mowa niewerbalna. I jako osoba, która upowszechnia od czternastu lat literaturę wśród dzieci, ale i nauczycieli, i bibliotekarzy, i rodziców, zauważyłam, że dzieci no coraz bardziej, coraz intensywniej domagają się bliskości z nami, dobrymi dorosłymi, którzy mają dla nas czas. Czyli pierwsza sprawa na dzisiaj, rozmyślać, porozmyślajmy sobie, czy mamy czas na czytanie. Czy czytamy z poczucia obowiązku, czy czytamy to, co się nam podoba, czy też czytamy y, dla relaksu, dla pobycia z dzieckiem, czy czytamy książki, które y, być może nie zajęły jakichś najwyższych miejsc w rankingach, ale mają to coś w sobie, y, mają tę wartość, tę wrażliwość, która poruszyła nasze wnętrze, która coś z nami takiego zrobiła, że nie możemy pozostać obojętni wobec tej książki. Taka refleksja na dzisiaj. Zanim rozpoczniemy czytanie z dziećmi, pomyślmy sobie, jak na nas działają książki. I nie tylko te książki dla dorosłych, ale te książki dla dzieci. Co nas w nich zachwyca, a co przeraża, co oburza, a co rozaniela.
I bardzo zachęcam do takich eksperymentów. Jeżeli zauważycie, że książki są wartościowe, że mają pewien przekaz, który jest dla Was ważny, zgodny z Waszym światopoglądem, natomiast warstwa obrazowa, ilustracyjna jest dla Was niezbyt ciekawa, to bardzo zachęcam do tego, żeby poeksperymentować i żeby pokazać dzieciom książkę i zobaczyć, jak ta książka zadziała na nie. Bo już nieraz okazało się, że książka dla dorosłego i dla dziecka to dwa różne światy i dwa różne wymiary. A my w spotkaniu z książką i w czytaniu dzieciom no chcemy pokazać dziecku to, że jest istotą samodzielną, że ma prawo do swojego zdania, że może coś mu się podobać lub nie. Im młodsze dziecko, tym oczywiście pewnie jako rodzice staramy się też przekazać swój światopogląd i to jest bardzo ważne. Jako nauczyciele też staramy się pokazać to całe spektrum doznań i przeżyć, jakie człowiek doświadcza podczas spotkania z książką. Im człowiek starszy, im bardziej dojrzewa, im bardziej świadomie nazywa siebie i otaczającą rzeczywistość, tym wyszukuje książki dla siebie, dla zaspokojenia swojej potrzeby szukania odpowiedzi na pytania, budowania swojego świata. Także dzisiaj takie, taka pierwsza refleksja, jak na mnie, na osobę dorosłą działają książki y, dla dzieci, jak działają teksty, jak działają obrazy. Na zakończenie naszego spotkania chciałam przeczytać nam jeden wiersz Jerzego Ficowskiego z tomiku Lodorosty i bluszczary, książka wydana przez wydawnictwo Wolno. Wiersz nosi tytuł Groszek pachnący. Piękne ilustracje Gosi Herby. Do ogrodnika Henia z Dyszana wpadła i mówi mu: proszę pana, chciałabym posiać pachnący groszek, torebkę nasion groszku poproszę. Dziś nasion groszku brak w naszym sklepie, może dać nasion rezedy lepiej. Dziękuję bardzo, nie, do widzenia. Prędko do domu pobiegła Henia, zwykłego grochu znalazła trochę i całą grządkę obsiała grochem. Potem, by groszki wzeszły pachnące, podlała ziarnka grochu na grządce, wody kwiatowej butelką całą. Jeszcze nie wzeszło, a już pachniało. Jerzy Ficowski. Z tomiku Lodorosty i bluszczary, wydawnictwo Wolno. To niech nam pachnie. Niech książki nam pachną przygodą, niech nam pachną radością, niech nam pachną tym, że poprzez spotkanie z książką możemy z dziećmi budować więzy. O budowaniu więzów, o relacjach, o spotkaniu między dwoma światami, o budowaniu mostów w następnej gawędzie. Wszystkiego dobrego, piękne, pięknego i książkowego. Czytajmy znienacka. Małgorzata Swędrowska.